Wielki Poniedziałek. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza dowiadujemy się o pewnej tajemniczej postaci, którą nazywamy Sługą Pańskim. I ten sługa Boga Izraela mówi o tym, że Pan Bóg go namaścił, że Pan Bóg go posłał, ale posłał go w bardzo przedziwny sposób, to znaczy daje mu niesamowitą siłę, że dzięki temu, że duch Pana Boga nad nim spoczął, on przyniesie narodom prawo. Przyniesie narodom prawo, czyli można powiedzieć, będzie miał niesamowity zasięg, wpływ nie tylko na pojedynczych ludzi, ale na całe państwa. Więc normalnie rzecz biorąc, żeby ktoś miał wpływ na całe państwa, musi być człowiekiem silnym, musi być człowiekiem potężnym. Zwłaszcza w starożytności kojarzyło się to z użyciem wojska, z użyciem przemocy. Natomiast tutaj się dowiadujemy, że on nie będzie wołał, nie podnosił głosu, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi ledwo tlejącego się knotka i nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Więc to jest zaskakujące, jak to może być, że on będzie tak łagodny, tak delikatny, będzie tak uważał na każdego człowieka, a z drugiej strony będzie miał posłuch u wszystkich. To jest zapowiedź Ewangelii, to jest zapowiedź miłości głoszonej przez Jezusa, to jest zapowiedź tego, co nastąpi potem właśnie w Jezusie Chrystusie, że można być delikatnym wobec każdego człowieka, można być wrażliwym wobec każdej duszy, a bez używania przemocy i bez używania siły dotrzeć do wszystkich narodów, tak jak Chrystus docierał od 2000 lat i będzie docierał aż do skończenia świata. Narzędziem chrześcijan, narzędziem Ewangelii, narzędziem Jezusa Chrystusa nie jest przemoc, nie jest siła fizyczna, jest siła ducha, byśmy powiedzieli, jest delikatność, jest miłość, która szanuje każdego człowieka. Psalmista mówi o tym, że nie ma się czego lękać, bo Pan Bóg jest przy nim i mówi o tym, że ma wiele wrogów, że ci wrogowie nastawają na niego, że chcą go nawet pożreć po prostu. Więc widać, że chcą, choćby napadnięto mnie zbrojnie, mówi, więc chcą go zaatakować, chcą go zabić. I normalnie rzecz biorąc, jak my mamy dużo wrogów wokół siebie, którzy chcą nas zabić, to automatycznie człowiek buduje swoją armię, buduje jakby przeciwwagę, stara się znaleźć taką siłę, która by była przeciwko tej sile, z pomocą której chcą mnie wrogowie zniszczyć. A jednak tak nie jest. Jego siłą jest Pan Bóg. On się nie boi nawet ludzi, bo wie, że Pan Bóg jest jego siłą. To jest głębokie przekonanie w to, że naprawdę nawet jeśli by 7 miliardów ludzi było przeciwko mnie, to nie mam się czego bać, bo Bóg jest nieskończonością, bo Bóg jest kimś więcej niż wszyscy ludzie na tym świecie.
Nie bój się, że wszyscy rodzinie są przeciwko tobie, nie bój się, że wszyscy na ulicy są przeciwko tobie, nie bój się, że w kraju, nie bój się, że na świecie są wszyscy przeciwko tobie. Bój się tego, żeby przeciwko tobie nie był Pan Bóg. Bo tego się boimy. Tego się boimy i całe nasze lęki wynikają z tego, że mamy za mało Boga w życiu. Gdyby tego Boga było więcej, to byśmy się nie bali ludzi, siebie, utraty czegokolwiek. My po prostu boimy się i każdy lęk jest jakimś takim dowodem na to, czy jest takim symptomem duszy, która mówi: wróć do Boga, wróć do Boga, uwierz jeszcze bardziej, bo po prostu wierzysz za mało. Twój lęk mówi o tym, że wierzysz jeszcze ciągle za mało, ciągle pokładasz nadzieję w ludziach, a nie w samym Panu Bogu. Stąd Ewangelia w tym kluczu jest też zrozumiała, bo kiedy Judasz <laughs> gorszy się tym, że Maria wylała drogocenny olej, który kosztował 300 denarów, czy można by go sprzedać za 300 denarów, tyle co można było zarobić za cały rok. Nie wiem, jaką macie roczną pensję, ale te kilkadziesiąt tysięcy mogłoby być na dzisiejsze, że taki drogi olejek i że nie szkoda, lepiej by to było dać ubogim. Judasz wydaje się bardzo roztropny, niby taki bardzo, bardzo ludzki, ale wiemy doskonale, czym się to skończy, że Judasz tak naprawdę nie myśli o ubogich, nie myśli, że ludzie, którzy odbierają Jezusowi, tak naprawdę nie myślą o ubogich. I ten Judasz, który niby myśli o ubogich, ostatecznie jest przeciwko Jezusowi, ostatecznie zdradza człowieka i to jeszcze za gorsze pieniądze. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, jeżeli Pan Bóg jest najważniejszy, to nie żałujemy dla Niego niczego. To jest jedyny ktoś na tym świecie, dla kogo nie warto żałować niczego. My potrafimy wydać pieniądze na żonę, na męża, na dzieci, na dom, na naszych przyjaciół. Potrafimy poświęcić się bardzo wiele, bo kogoś kochamy. Jeśli potrafimy, jeśli kochamy Pana Jezusa, jeśli kochamy Pana Boga, to będziemy w stanie dla Niego poświęcić naprawdę wszystko. Naprawdę wszystko, co mamy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.